Cześć, dzisiaj przygotowałam dla Was film na temat wzmacniania barków. Będziemy sobie używać pomocy i to takich niejogowych, także wychodzimy trochę z naszej bańki. I pierwszą pomocą to będą ciężarki. Ja mam ciężarki dwójki, można mieć też jedynki, można mieć trójki, w zależności od Waszych preferencji, ale warto sobie najpierw zacząć z takimi lżejszymi i ewentualnie później dobierać sobie cięższe niż w drugą stronę. Druga rzecz to taśma i ta taśma jest taka dosyć yy, mocniejsza. Jakbym ją miała rozciągnąć tak o sobie w dłoniach, to duży opór mi tutaj stawia. I druga taśma, czy no ja mam taką gumę, ale to nie ma tak naprawdę znaczenia, która jest yy, bardzo leciutka i mogę ją spokojnie tutaj rozciągać i z kontrolą wracać, bo to jest najważniejsze. Więc dwie o różnym natężeniu. To jest ważne, żebyście nie brali sobie za ciężkich natężeń na początek. Także przechodząc do rzeczy, zaczynamy sobie od tej cięższej taśmy, grubszej taśmy i ustawcie sobie tak, że siadacie, stajecie na niej stopami, żeby ją sobie przytrzasnąć i łapiemy dłonią. I najpierw ja sobie łapię troszkę wyżej, żeby mieć jakby mniejszy opór taśmy. I teraz zaczynamy od podnoszenia ręki i opuszczania. I ważne, żeby ona szła cały czas po jednej linii, nie pozwalamy, żeby poszła nam do przodu, nie? Tylko cały czas bokiem. Ładnie zginamy łokieć i opuszczamy. I chcecie czuć, że tutaj pod łopatką Wam pracuje mięsień. I zrobimy sobie to pięć razy na takiej dłuższej taśmie, kiedy trzymamy wyżej. Trzy, cztery, pięć, to tak dla rozgrzewki. A teraz zwiększamy opór poprzez złapanie sobie niżej. Także będziemy musieli trochę więcej siły użyć i możemy sobie też zrobić pięć razy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Zmieniamy stronę. Stajemy sobie po drugiej stronie. Uważajcie na to, żeby stanąć mniej więcej na tym samym miejscu. I znowu łapiemy wyżej. I zaczynamy. Jeden. Zwróćcie też uwagę na to, żeby nie, nie iść barkiem do ucha. Bark niech zostanie w tym samym miejscu, a tylko prostujemy rękę. Trzy, cztery i pięć. I teraz łapiemy nieco niżej i lecimy pięć razy. Jeden, dwa, łokieć idzie ładnie do żeber, trzy, Cztery i pięć. Dobra, odkładamy taśmę i bierzemy drugą taśmę, tą lżejszą. I tutaj łapiemy ją sobie mniej więcej na szerokość barków, kciukami od góry, palce, reszta palców do środka. I zaczynamy ją rozciągać i wracać. Łokcie zostają przy żebrach i tylko wykonujemy ten ruch właściwie z barków, tak żeby ręce nam się rotowały do zewnątrz. I co jest ważne, to tutaj najważniejszy jest tak naprawdę powrót. Więc rozciągamy, niech ten ruch będzie powolny. Im wolniej, tym lepiej. I powolutku wracamy. Możemy zrobić to dziesięć razy. Myślę, że już macie trzeci ze mną. Czwarty. Piąty. Szósty. Siódmy. Ósmy. Dziewiąty i dziesiąty. Odkładamy i bierzemy się za, za ciężarki. Na początek kładziemy się na plecach, bierzemy sobie ciężarki w dłoń, kładziemy się ze zgiętymi nogami i ręce na razie mamy, łokcie mamy przy ciele, to będzie dokładnie jak zejście do czaturangi, tylko w odwróceniu, można powiedzieć, więc będzie nam dużo łatwiej. Więc teraz na wdechu podnosimy ręce i tutaj rotujemy tak, żeby ciężarki były poziomo, a na wydechu schodzimy w dół, w dół, w dół powoli, bo to jest właśnie ten ruch, gdzie my ćwiczymy to schodzenie i łokcie zostawiamy centymetr nad podłogą. I tu zobaczcie, że ciężarki są pionowo, więc trzeba je skręcić. I jeszcze raz wdech do góry, wydech, opuszczamy. I jeszcze dziewięć razy. Wdech i wydech. Trzy. Wdech, wydech. Cztery. Wdech i wydech. Pięć. Wdech, wydech. Sześć. Wdech, wydech. Siedem. Wdech, wydech. Osiem. Wdech, wydech. Dziewięć. Wydech i dziesięć. Wdech i wydech. Ok. Możemy nie odkładać ciężarków, tylko opierając się na nich, przejść do klęku.
I teraz w klęku opieramy się na prawym ciężarku, lewą rękę sobie podnosimy i będziemy robić taki ruch do góry, ciągnięcia do góry ciężarku i pomyślcie o tym, że ciągniecie łokciem do góry, jakby ktoś Was za łokieć ciągnął do sufitu. I tutaj też ten ruch będzie im wolniej, tym lepiej. Ten łokieć idzie tak do góry i do tyłu. I zrobimy sobie dziesięć powtórzeń. Jeden, dwa, im wolniej, tym lepiej. Trzy, cztery, pięć. I teraz dodajemy sobie zatrzymanie. Chwilę trzymamy. Sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Ok. Opieramy się teraz na lewej ręce, na lewym ciężarku i prawa ręka. Góra i dół. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I dodajemy zatrzymanie w górze. Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, usiądźcie sobie na piętach. Ręce do tyłu, cały czas trzymamy ciężarki, ustawione dłonie tak jakby wnętrzami do tyłu, tylko że z ciężarkami. I z wydechem będziemy sobie przenosić do tyłu, a z wdechem opuszczać. I tutaj też właściwie ten ruch opuszczania jest dla nas ważniejszy. Więc robimy go powoli. Zaczynamy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dodajemy zatrzymanie. Osiem, dziewięć i dziesięć. I to wszystko. Zajęło nam to dosłownie kilka minut, a Twoje barki podziękują Ci za to stabilnością, siłą i odpornością na kontuzję. Warto włączyć te ćwiczenia do swojej codzienności albo wykonywać je kilka razy w tygodniu i zobaczycie, że Wasze barki Wam podziękują i Wasza praktyka Wam podziękuje, bo stanie się przyjemniejsza, płynniejsza, lżejsza. Tam na dole w opisie są informacje na temat moich socjali, także zapraszam, jak chcesz mnie zaobserwować. Możesz też zasubskrybować ten kanał, żeby być na bieżąco z następnymi filmikami. Dzięki.